Kot, Johansson, Kraft, Tande.
さあ、そしてリー ダ ース ビ ブをつけ た63番はカミルスト、ポーラ
No i my czekamy już tylko na skok Kamila Stocha. Zaczyna padać śnieg i coraz trudniejsze warunki na Okurayamie, ale jest już zielone światło dla dwudziestokrotnego zwycięzcy pucharowych zawodów. Kamil Stoch na progu, już w powietrzu, dobre warunki wietrzne. Złapał noszenie i teraz szybuje daleko, daleko. Brawa dla Kamila Stocha za udany skok. On także dzisiaj będzie w czołówce. A zatem Maciej Kot i Kamil Stoch poradzili sobie z tymi trudnymi warunkami, jakie panują dzisiaj na Okurayamie.
ン。ウィンドマイナス12.5。
137,5 metra. No a według oficjalnych pomiarów tylko 1,2 metra na sekundę pod narty.
距 離ではベリン ガーただ上です。
A zatem w przeciwieństwie do Tandego Polak będzie miał odjęte tylko 12,5 punktu.
ウィンドファクターでど の位置に入るかストッ
A to oznacza, że będzie chyba drugi. Poczekamy na zsumowanie tych wszystkich parametrów. Dobre noty za styl, najwyższe ze wszystkich. 4 dziewiętnastki, 1 19,5. Stefan Horngacher głęboko odetchnął, jest zadowolony. Kamil Stoch będzie w czołówce.
まだ出 ません。
No i zapowiada się pasjonująco druga seria, oby tylko do niej doszło, bo jak widzimy, pada śnieg. I ten wiatr tutaj cały czas kołuje. Kamil Stoch.
そしてコ トの間に入る。
Czekamy jeszcze na potwierdzenie noty Polaka.
それとベリンガーの上に行くのか。
No i jest drugi, 136,1 punktu, a zatem tylko punkt i 0,3 przegrywa z prowadzącym Andreasem Wellingerem.
あ、2位です。さあ、カミルスト130.6 ポイント。
Maciej Kot jest trzeci.
ベリン ガーと の差がマイナス、1.3 ポイントの差です。
No, mamy dwóch Polaków na podium na półmetku rywalizacji dzisiaj na Okurayamie w tym niezwykle loteryjnym, wietrznym konkursie. Andreas Wellinger, on skoczył najdalej, 140,5 metra, zasłużenie więc prowadzi z notą 131,9 punktu.
以上をもち ましてファーストラウンド終了です。ファイナルは11 時24 分です。
Kamil Stoch drugi, Maciej Kot trzeci, ale widzimy strata Stocha do Wellingera minimalna. Później duża już strata, 10 punktów Macieja Kota i kolejnych zawodników.
さあ、ファイナルラウンド、まず 1位通過。
Johansson, Kraft, Tande na miejscach od trzeciego do szóstego. Piotr Żyła na miejscu 19.
強か っ たな、やっぱりドイツ のベリンガー。
Jego także będziemy oglądać w serii finałowej.
続い てポーラン ド がただい ま 来ましたカミルスト。
No i niestety na tym kończą się dzisiaj osiągnięcia biało-czerwonych, bo trójka pozostałych naszych reprezentantów dzisiaj poza trzydziestką.
3番スタートが ポーランド、やっぱりポー ランドのマシジュ・ コト、ノル ウェーの
Tym ostatnim, który zdobędzie pucharowe punkty, jest Słoweniec Jernej Damian.
クラフト、ノル ウェーの ヘンデ と42 dzisiaj.
Dwóch miejsc, trzech właściwie zabrakło Stefanowi Huli. 80 punktu Norwega. Stefan Kraft prowadzi, Maciej Kot drugi. No a pozostała jeszcze dwójka i już zielone światło dla Kamila Stocha. Trzymajmy więc kciuki za ostatniego z Polaków. Kamil Stoch spokojnie, daleko, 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 brawo! Piękny skok Kamila Stocha, a zatem będzie dzisiaj na podium. Albo wygra, albo będzie w najgorszym razie drugi. Stefan Kraft, no widzimy, spuścił głowę. Liczył, że dzisiaj będzie pierwszy, ale nie będzie pierwszy, bo w pięknym stylu, przy wietrze sprzyjającym pod narty, ale 1,8 metra na sekundę. Skoczył teraz Kamil Stoch aż na 140 metr.
19.2。
Lądowanie telemarkiem minimalnie tylko zachwiane. Wszyscy sędziowie zgodnie po 19 punktów. Podskoczył tam aż do góry w tym gnieździe trenerskim Stefan Horngacher, bo Kamil Stoch jest w tej chwili bardzo bliski 21. wygranej w karierze w zawodach Pucharu Świata. Odetchnął głęboko Polak. 262 punkty i 70, aż o 13,1 wyprzedza. 21 raz stanie na najwyższym stopniu podium w zawodach Pucharu Świata. Gratulacje od Piotra Żyły, od Macieja Kota. No, Maciej Kot dzisiaj tuż za podium, na miejscu czwartym, ale także kolejny bardzo dobry występ Zakopiańczyka. Gratulacje dla Kamila Stocha, 29-letni skoczek z Zębu. Szósta wygrana w tym sezonie, a 21 w karierze. Pierwszy raz wygrywa tutaj na Okurayamie, no i znów nawiązanie do tych pięknych tradycji. 45 lat temu, dokładnie 11 lutego 1972 roku, Wojciech Fortuna poszybował tutaj po złoty medal Igrzysk Olimpijskich.
映像を持ちまして、ワ ールドカップ 札幌大会。